Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przedstawimy, jakiej spółce Ltd potrzebna jest licencja operatora pojazdów towarowych i jakie są jej rodzaje. Spółka Limited nie musi wyrabiać licencji operatora pojazdów towarowych, jeśli używa pojazdów tylko na terenie Wielkiej Brytanii lub kiedy transportuje towary nie w celach wynajmu lub za wynagrodzeniem. Licencja operatora pojazdów towarowych jest potrzebna Twojej spółce Ltd, jeśli ta ma siedzibę w Anglii, Szkocji lub Walii i do transportu wykorzystujesz furgonetek lub innych lekkich pojazdów towarowych, vans, light goods vehicles, furgonetek holujących przyczepy, samochodów holujących przyczepy i tymi właśnie pojazdami transportuje towary na zlecenie lub za wynagrodzenie w Unii Europejskiej, Islandii, Liechtensteinie, Norwegii i Szwajcarii. Jeżeli taka sytuacja dotyczy Twojej spółki Ltd, to musisz ubiegać się o standardową międzynarodową licencję operatora pojazdów towarowych. Natomiast jeśli już taką licencję Twoja spółka posiada, to pamiętaj, że trzeba dodać do niej pojazdy wykorzystywane w trasach poza United Kingdom. Czy posiadając jedną licencję, mogę ubiegać się o inną lub ją przekształcić? Tak. Rozpisujemy możliwości. Pierwsze, możesz ubiegać się o przekształcenie standardowej krajowej licencji operatora pojazdów towarowych w standardową międzynarodową licencję operatora pojazdów towarowych. Drugą, możesz ubiegać się o przekształcenie swojej ograniczonej licencji operatora pojazdów towarowych w standardową międzynarodową licencję operatora pojazdów towarowych. Uwaga! Spółka Limited może być ukarana grzywną przez Agencję Normalizacyjną do skład kierowców i pojazdów D V S A w United Kingdom, jeśli będzie działać bez odpowiedniej licencji lub zostać oskarżona o naruszenie przepisów w krajach europejskich, przez które pojazdy spółki przejeżdżają. Przepisy powyższe dotyczą furgonetek o maksymalnej dopuszczalnej masie M M A M powyżej dwa tysiące pięćset kilogramów, dwa i pół tony i do trzech tysięcy pięciuset kilogramów, trzy i pół tony. Furgonetek holujących przyczepę o całkowitej masie zespołu G T W powyżej dwa i pół tony i do trzech i pół tony, trzy i pół tony. Samochodów holujących przyczepę o G T W powyżej dwóch i pół tony i do trzech i pół tony. Co zrobić, aby wyrobić licencję operatora pojazdów towarowych? Aby uzyskać standardową międzynarodową licencję operatora pojazdów towarowych, trzeba zatrudnić kierownika transportu.
Osoba ta będzie w Twojej spółce transportowej odpowiedzialna za takie rzeczy jak planowanie tras i ustalanie godzin dostaw, zarządzanie zespołem kierowców i pracowników administracyjnych, dbanie o to, by kierowcy przestrzegali przepisów firmowych i branżowych, organizowanie konserwacji pojazdów, przeglądów technicznych i opłat podatkowych, organizowanie wymiany pojazdów. Kto może być kierownikiem transportu? Osoba musi posiadać certyfikat kompetencji zawodowej kierownika transportu, C P C. Certyfikat ten potwierdza, że osoba posiada wiedzę na temat przepisów i polityk branży transportowej. Ewentualnie można zlecić komuś z zewnątrz bycie kierownikiem transportu w Twojej spółce. Czyli kierownik stricte nie musi być zatrudniony w Twojej spółce, ale spółka może mieć umowę z taką osobą na pełnienie funkcji kierownika transportu. Zlecenie zewnętrzne też ma swoje wymogi. W spółce musi być zatrudniony koordynator desk transportu, czyli osoba, która określa zadania, jakie będzie wykonywał kierownik transportu. Z kolei kierownik transportu może pracować dla maksymalnie czterech operatorów pojazdów, w tym dla Twojej spółki, zarządzając nie więcej niż pięćdziesięcioma pojazdami łącznie wśród wszystkich operatorów. Więcej na temat kompetencji zawodowej kierownika transportu w osobnym odcinku. Szukaj na naszym kanale. W kolejnym odcinku omówimy etapy składania wniosku o standardową międzynarodową licencję operatora pojazdów towarowych.